I jeszcze tak, jakbym sobie wyobrażał idealny świat. Pamiętajcie, że nie ma idealnego świata, natomiast jakbym sobie może wyobrażał mój idealny garaż, to lepiej zabrzmi. I w garażu chciałbym mieć na dzień dzisiejszy coś takiego jak Leafa 1, ewentualnie Zoe do miasta. Na takie wyjazdy weekendowe tutaj e-tron zdecydowanie wygrywa. Jeśli bym gdzieś jechał na zachód Europy, gdzieś gdzie jest sieć szybkich stacji ładowania Ionity, też zdecydowanie e-tron tu bez dwóch zdań, bo jest auto no, przesuper na trasy. Natomiast póki co, póki mamy infrastrukturę w Polsce, jaką mamy i tutaj ładowarki są 40-50 kW, to na takie plątanie się tutaj po Polsce i jednak na dłuższe trasy, a dłuższe mam na myśli powyżej tam 400-500 km, wybrałbym jednak coś oszczędniejszego, czyli albo Tesla 3, albo Hyundai Kona, ewentualnie Kia e-Niro, bo to są samochody, którymi da się zrobić jednak niższe zużycia, a dzięki temu możemy zajechać dalej. Nie miałem tu takiego problemu, że jakoś brakowało mi zasięgu w tym Audi, to nie, natomiast trzeba pamiętać, że to jest super auto, wszystko tutaj pasuje, szybkość ładowania jest naprawdę imponująca, jak się to przeliczy w kilometrach na godzinę, bo to jest jakieś 500-600 km na godzinę jadąc w trasie, więc no umówmy się, 500-600 km to i kierowca potrzebuje z godzinkę przerwy, żeby coś zjeść i odpocząć, więc wszystko pasuje. Jest to tak wymyślone, że ta prędkość ładowania jak najbardziej pasuje do potrzeb kierowcy i pasażerów, co nie jest takie oczywiste, bo konkurencja ładuje się znacznie, znacznie wolniej, a wcale nie jest oszczędniejsza. Mówię tu o innych SUV-ach premium elektrycznych, więc Audi jest tutaj naprawdę debeściakiem w tej lidze. Tylko pamiętajmy, no szybkie ładowarki, te super szybkie, to jest tutaj wymóg przy takich długich wojażach, ale na szczęście na zachodzie Europy czy gdzieś w Norwegii tego już jest całkiem sporo.